Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was zielony miks zdrapkowy o łącznej wartości czterdziestu złotych. I tak za pięć złotych jest zielona kasa oraz As Król Dama, a za dziesięć Zodiak, Casino Club oraz Na Dobry Rok. Oczywiście zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami owocowa eksplozja pięć sztuk dla Was oczywiście e, po e, drapingu zielonych zdrapeczek wylosujemy sobie, do kogo należeć będą te pięć owocowych eksplozji, także zapraszam serdecznie do oglądania. Zaczniemy sobie od zdrapeczki As Król Dama z numerem ósmym. Zazwyczaj nie była dla mnie ta zdrapka szczęśliwa. Podejrzewam, że już niedługo będzie się kończyć jej sprzedaż. Także no zobaczmy, może w końcu coś kiedyś się uda. Znajdź trzy takie same symbole. Czyli tutaj nie mamy tak jak w premii, że dwa nam coś dają, tu nam są potrzebne trzy. No jak widzicie, na razie mamy po dwa pliki, po dwie perły, worek, podkowa i safe. Dalej mamy safe, podkowa, gwiazda, złoto, złoto. Jest złoto! No dawno, naprawdę dawno, nie pamiętam już, kiedy ja ostatnio wygrałem w tej zdrapce, a na pewno to był zwrot. Także jest super. Mamy wygraną w zdrapce As Król Dama. To dla mnie zaskoczenie, bo tak jak mówię, nie jest to dla mnie zdrapka szczęśliwa. No dobrze, zobaczmy, co pod złotem się kryje. Mamy pięć złotych, czyli mamy jednak zwrot, ale fajnie, że cokolwiek nam wpadło. Kontrolny to T, T, T. Teraz lecimy z zieloną kasą z numerem piątym. No i zobaczmy. Nasze wygrywające liczby to czternaście, dwa, dwadzieścia cztery oraz osiemnaście. I co nam przyniesie ta zdrapeczka? Zobaczmy. Zaczynamy dwadzieścia dziewięć, osiem nie mamy, czwórki nie mamy, dziewięć nie mamy, siedemnaście też nie mamy. <clears throat> Drugi rządek. dwanaście nie mamy, trzynaście obok, dwadzieścia jeden nie mamy, trzy obok, trzydzieści jeden nie mamy i ostatni rządek, dwadzieścia osiem nie mamy, jedyneczki nie mamy, dwadzieścia sześć nie mamy, sześć nie mamy i na końcu szesnaście też nie mamy, więc zielona kasa kontrolny S M niestety jest przegrana. Lecimy teraz do Zodiaka z numerem ósmym. Szukamy tutaj oczywiście gwiazdy oraz, e, albo bardziej lub księżyca. I zaczynamy chmurką.
Chmurka, konik, planeta, miś, syrena, kompas, jednorożec, na razie nie ma nic, flaming, statek, antena, portyk, żółw, krab, naczynie oraz sputnik. I ostatnie pięć szans na gwiazdę bądź na księżyc: lira, ziemia, U F O, delfinek i słoneczko na końcu. Niestety to nam nic nie daje, słoneczko. Potrzebny byłby księżyc. Kontrolne O G, czyli druga przegrana zdrapeczka. E, Casino Club teraz. E, dwuje z drugim numerem. E, w tej zdrapeczce mój rekord to stówka, także trzymajcie kciuki. Szukamy oczywiście żetonów. Na razie nie ma nic. Tak więc Casino chyba spośród dzisiejszego odcinka jest najszczęśliwsze dla mnie. Spośród dzisiejszych zdrapek. No i zobaczmy. Cytryna, pierścień i dzwon. Dzwon, jabłko, safe. Winogrono, wiśnia, korona. Bank, truskawka, złoto. Truskawka, banany, pomarańcza. No na razie pusto. Mamy żeton, jest żeton, czyli jest wygrana. Jeszcze sprawdźmy dalej w grze. W grze numer dziewięć się trafił żeton. I tu już nie ma nic. Ale pod żetonem mamy zwrocik dziesięć złotych. Tutaj pewnie już nic nie będzie. Król. Kontrolne będą tu czy tu? Tu mamy R, e, czyli drugą jeszcze znajdźmy. Ale R nam dawało zwrocik. Jest kontrolne e, trzy razy R, więc mamy dyszkę. I lecimy z ostatnią zdrapką na dobry rok z numerem drugim. W tej zdrapce rekord mój to chyba dziesięć złotych, więc nie ma szału. Na moim kanale ta zdrapka nie przynosiła zbyt dużych wygranych, ale zobaczmy, jak będzie dzisiaj. Dyszka i pół miliona. Jedziemy do marca. Dyszka i dwie dyszki, więc dalej nic. W czerwcu natomiast mamy sto i dwadzieścia. W maju mamy pięćset i dwieście. W kwietniu tysiąc i dziesięć tysięcy. No jedno zero mogli obciąć nam. Byłoby fajnie. Lipiec mamy pięćset i dwieście. W sierpniu mamy pięćset tysięcy oraz pięćset. We wrześniu mamy tysiąc oraz pięćdziesiąt.
Ostatnie trzy szanse tutaj w pierwszej grze. dwieście i tysiąc, pół miliona i sto, pięćdziesiąt i dwieście. No niestety pierwsze gry przegrane. Została premia i bonus. Zobaczmy w bonusie. No niestety nie mamy choinki, a w premii szukamy dzwonka. No a tu mamy kokardkę, czyli no niestety na dobry rok pozostaje pechową zdrapką na moim kanale. Niestety. Gdzie my tu mamy kontrolne? J M. No niestety e, bilans dzisiejszego odcinka nie jest zbyt ciekawy. Na wydane e, przeze mnie czterdzieści złotych tu mamy trzy pustaczki. Natomiast e, mamy dwie wygrane, tutaj mamy dziesięć złotych i pięć złotych, co ciekawe w tej e, zdrapce As Król Dama. E, to znaczy, że dwadzieścia pięć złotych niestety jestem dzisiaj na minusie. No ale cóż zrobić, bywa i tak. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie lepiej. Tak więc teraz wylosujemy sobie, do kogo należeć będzie pięć owocowych eksplozji. pięć osób wylosujemy spośród komentarzy, które umieszczaliście pod filmem Mateusza Walerowskiego. Zapraszam do losowania.
Jeśli ktoś wciąż nie odwiedził kanału Mateusza, to zapraszam serdecznie, link w opisie oraz na koniec dzisiejszego filmu oczywiście kopiujemy link do filmu konkursowego. E, filtrujemy zdublowane komentarze, sprawdźmy, ile ich było, pięćdziesiąt dwa komentarze. Także zaczniemy losowanko od zdrapki dwudziestej szóstej. Mamy tutaj Marcina dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt sześć, serdecznie gratuluję. Zdrapeczka z numerem dwudziestym siódmym powędruje do Krystyny Brodowskiej. Zdrapeczka z numerem dwudziestym ósmym należeć będzie do Edyty Gorczycy. Zdrapeczka z numerem dwadzieścia dziewięć Tadeusz Stankiewicz i zdrapka z numerem trzydzieści Patrycja Klima. Serdecznie gratuluję zwycięzcom. Mam nadzieję, że zdrapki coś ciekawego nam przyniosą. Także zacznijmy drapanie.
Dobrze, tak więc po kolei będziemy jechać od zdrapki z numerem dwadzieścia sześć do trzydzieści. No myślę, że jeśli jest pięć po kolei, to coś powinno być w tych zdrapeczkach. E, zobaczmy sobie. Zatem gratuluję serdecznie osobom, które wygrały te zdrapeczki. E, zobaczymy, czy ktoś z Was okaże się szczęśliwcem i zdobędzie wygraną zdrapkę. Tu mamy bananki i winogrona, truskawka i gruszka. Truskaweczkę mamy tutaj. jeden, dwa, trzy. A gruszka jest tutaj. Mamy tu trzy gruszki. Proszę bardzo. I to tyle. Jedziemy dalej. Mamy figa i borówka. Tu mamy figi cztery.
Proszę bardzo. I trzy borówki. Figi czy gdzieś jeszcze są? Tu mamy figi. Kolejne cztery. Borówki więcej nie mamy. Dobrze, jedziemy dalej. Mamy jabłuszko i kokos. Czyli tu mamy, proszę bardzo, u góry dwa kokosy i jabłuszko. Jabłuszko mamy też tu. Tu mamy aż cztery jabłka. A kokosów więcej nie mamy. Zostało nam sześć owocków do końca. Wiśnia. Tu mamy wiśnię i tu mamy wiśnię. No tutaj u góry kiwi nam potrzebne do zwycięstwa. Arbuz. Tu mamy cztery razy arbuz i tu mamy piąty arbuz. I jedziemy dalej. Cytrynka. Tu mamy cytrynkę. Tu mamy kolejne cytrynki. No i co? Będzie wygrana ta zdrapka, czy nie? Karambola. I tu mamy karambolę. Dwie. Pomarańczka. Pomarańczki są na dole. One nam wygranej nie dają. I ostatni symbol to melon. No i melona mamy dużo, ale wszędzie, jak widzicie, coś nam zasłania. Tu, tu, tu i tu. No niestety. Kontrolne D S. Niestety ta zdrapeczka jest przegrana. Jedziemy dalej. Zdrapeczka z numerem dwadzieścia siedem. Tym razem wiśniowa eksplozja. Poprzednia była kokosowa. Zobaczmy, co my tu mamy. Jabłko i brzoskwinka. Takie chyba najbardziej do siebie podobne są te dwa. Tu mamy. Proszę bardzo. Tu mamy kolejne. I tu. I chyba to tyle. Jedziemy dalej w takim razie. Cytryna oraz gruszka. Tu mamy dwie gruszki. Tu mamy trzy cytryny. I tyle. Melon oraz arbuzik. Tu mamy melona. Arbuzy mamy trzy na dole. I co? Melona więcej nie widzę. Jedziemy dalej. Kokos oraz winogrono. I tu mamy winogrono, tu mamy. I zobaczcie, tu mamy kokosy i tu już brakuje nam tylko borówek do wygranej. O, widzicie, tu melon jeden uciekł. I tu winogronka.
Co dalej? Czy wi- mamy jeszcze winogrona, kokos? Chyba więcej nie mamy, więc jedziemy dalej. Karambola oraz banany. I tu mamy karambolę. Tu mamy banany. I tu jeszcze kolejne trzy karambole. Jedziemy dalej. Truskawka. Tu mamy truskawki dwie i tu kolejne dwie, więc łącznie cztery. Kolejny owoc to kiwi. Mamy oczywiście kiwi tutaj w trzech miejscach. Mm, jedziemy dalej. Zostały dwa symbole do końca. Wiśnie. Mamy wiśnie, ale one nam nie odsłaniają też. I co? Jedynie pomarańcza nie da nam teraz wygranej. A my mamy, no niestety pomarańcze, no to już tutaj nawet nie ma co drapać. Eee, no niestety ta też zdrapeczka jest przegrana. Kontrolne D I. Eee, dwadzieścia osiem teraz. Proszę bardzo. Tym razem borówki. Zobaczmy. Winogrono oraz brzoskwinia. Szukamy. Eee, winogrono tu mamy. I tu brzoskwinki, proszę bardzo. Trochę tego jest. Dalej mamy melon oraz banan. Proszę bardzo, tu mamy cztery melony. Tu mamy dwa banany. E, I co? Melony gdzieś jeszcze są? Chyba nie ma. I jedziemy dalej, jedziemy dalej. Mamy piąty symbol to karambola, a szósty to wiśnie. Proszę bardzo, koło siebie tu mamy wiśnie i karambole. E, natomiast chyba więcej nie ma. Tu jeszcze jedna wisienka. I proszę bardzo, połowa za nami. Ananas. Mamy troszkę ananasa. O, proszę bardzo, tu kiwi by nam dało już wygraną. A tu kokos. Ciach, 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 ciach. Co my tu mamy tym razem? Truskawkę. Mamy dwie, trzy. I co dalej? Borówka. Boróweczki mamy tutaj. Następny symbol to cytryna. Mamy trzy sztuki. Gruszka. Mamy dwa i mamy trzy. Proszę bardzo, lecimy dalej. Figa. Oj, oby nie było figi z makiem, no bo na razie jest yy, słabiutko, nie ma dalej linii.
Pomarańczka, kiwi oraz kokos by dały nam już wygraną, a my mamy jabłko. I teraz y, zobaczmy, awokado jedyne, które nie da nam wygranej. No i niestety mamy awokado. Tak, także tu, tu i tu. E, sprawdźmy kontrolne W, W i niestety zdrapka też przegrana. Kurczę, kurczę, mam nadzieję, że chociaż jedna będzie wygrana e, i będzie dużo więcej niż zwrot. E, ananasowa teraz owocowa eksplozja. Zobaczmy, arbuz i figa. Tu mamy arbuza. Proszę. Figę mamy na dole. I tu mamy drugą figę. Figa i arbuz. Więcej chyba nie ma. Jedziemy dalej. Zobaczmy, co tym razem. Wiśnie, banan oraz awokado. Wiśnie, banan, awokado. Tu mamy trzy banany. Proszę, i czwarty. Wiśnie tu mamy dwie. I tu awokado. Wiśnie, banan. Chyba więcej nie mamy. Więc jedziemy dalej. Może teraz dwa symbole. Jabłko i gruszka. Tu mamy gruszkę, gruszkę, gruszkę. Tu ciach. A jabłuszko? Tu mamy jabłuszko. Jedno i drugie. Tak skromniutko. Cytryna oraz borówka. Proszę bardzo, borówki mamy tu. Cytryny też blisko. I tyle. Dalej mamy co? Brzoskwinka. Tu mamy brzoskwinki. dwa, cztery, sześć. Kolejny symbol, uwaga, to kiwi. Kiwi mamy tu. Następnie mamy ananasa. I ananasik jest tu i tu. Następnie mamy truskaweczkę. Truskawka też nam nic nie daje niestety. No i co? Melon nam da coś, kokos nam nie da jedynie. Oby to nie był kokos. No i kokos. No kurczę, co się dzieje? Owocowa eksplozja, myślałem, że będzie szczęśliwa, bo jednak to jest fajna zdrapeczka. E, zobaczmy. D. D P. Oj, aj, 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 aj. Cztery puste. No oj, naprawdę jest mi bardzo przykro. Kokos. E, teraz, no mam nadzieję, że ta będzie wygrana. No jednak pięć z rzędu jest zdrapeczek dzisiaj w odcinku, więc no jedna chociaż powinna być. Arbuz i winogrono. Zobaczmy, tu mamy winogrono. Trzy sztuki. Jeśli chodzi o arbuza, mamy pięć łącznie. Tu są cztery i tu widzę piątego.
Winogrona więcej nie widzę, więc jedziemy dalej. Mamy figę oraz borówkę. Figa tutaj. Proszę, figa kolejna. osiem sztuk łącznie figi. I borówki mamy trzy sztuki. Jedziemy dalej. Co my tu mamy? Brzoskwinka oraz banany. I brzoskwinkę mamy tu. Bananki mamy dwa tu. I tu jeszcze brzoskwinka. I myślę, że to tyle. Co my tu mamy dalej? Do końca pojedźmy. Pomarańcz i truskawka. Pomarańcz. Tu mamy na dole. Na dole mamy pomarańczki i truskawka jest tutaj. Ananas i wiśnie. Tu mamy wiśnie, tu ananasy. Ananas, wiśnie, ananas, wiśnie. Chyba więcej nie ma. No jedziemy dalej. Jabłko. Tu mamy jabłko, tu mamy jabłko i tu kolejne. I tu jeszcze widzę wiśnie, pominąłem. Dobrze, trzy symbole do końca. Kokos. Kokos nam nic nie daje. Gruszka. No gruszka też tak niezbyt ciekawie się układa. I melon. I co, melon też nam nic nie da? Tu nic, tu nic, tu nic i tu nic. No i chyba wychodzi na to, że mamy pustą zdrapkę. Mm, naprawdę, W D, aj, aj, aj. Chciałem dobrze, wyszło jak zwykle, zobaczcie, no. No niestety, no, pięciu zwycięzców mamy, ale pff, niestety pięciu zwycięzców wygrało puste owocowe eksplozje. Naprawdę bardzo y, przykro mi z tego powodu, ale cóż, nie mam na to wpływu. Mm, gratuluję mimo wszystko zwycięzcom. E, oczywiście w przyszłych odcinkach e, też będą zdrapki do wygrania, e, może nie w dzisiejszym, ale zakomentowanie oczywiście w dalszym ciągu. Będę co jakiś czas na filmie mówił, kiedy ta zdrapka jest do zdobycia za komentarze. W dzisiejszym odcinku na razie odpuścimy, ale myślę, że już w przyszłym odcinku albo za dwa odcinki na pewno coś się pojawi. Także dziękuję serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dzisiaj mamy dwie wygrane. Proszę bardzo, piętnaście złotych. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji oraz łapeczki w górę, a także o jakimś miłym komentarzu. Będzie mi niezmiernie miło. Ja już się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w następnym odcinku. Pozdrawiam ciepło. Pa, pa!